Dzisiaj nietypowy unboxing. Trzeba delikatnie podciąć, żeby nie uszkodzić opakowania. Tak. Otwierać z drugiej strony. Wygrana w Igrzyskach Olimpijskich Osób Niepełnosprawnych.
Tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery.
Tak. Oj. Gąbeczka chyba nie przeżyła próby czasu. No. Pył jest niezły. Mm. Ach. Poliuretan nie jest wieczny, jak się okazuje. Stacja dyskietek osiemdziesiąt pięćdziesiąt, a wada brak przycisku. No i zabawa w drukowanie trzy D. I flop już na mikrostole mikroserwisowym. Ja chciałbym tylko pokazać piękno tego wykonania. Płyta główna, zawiasy ekranowane, pozwalające na otwarcie obudowy, jakość płytki, sposób odprowadzenia ciepła, montaż kondensatorów, przypięcie ich. Naprawdę cudo techniki. No i niestety nie mamy tej klapeczki. Trzeba będzie tą klapeczkę w jakiś sposób zrekonstruować. Jeszcze zobaczymy. Ta stacja dysków ponoć działa. Tu mamy drugą płytę od stacji. No i trzeba będzie wejść tutaj w głąb i zrekonstruować. Zobaczymy, jak się uda. Wygląda na to, że dwie stacje dysków są identyczne. W związku z tym jest jakaś szansa. Naprawdę piękno wykonania i w ogóle serwis. Otwieracie i jest wszystko w środku. Gotowe do, do naprawy, gotowe do pomiarów. Przepiękna rzecz. To jest element wyjęty ze stacji uszkodzonej.
A to jest element, który jest ze stacji dobrej wyjęty i tu jest przycisk. Te dwa elementy stanowią taką dźwignię, która dociska i uruchamia proces po włożeniu dyskietki. Tutaj przysuwa się głowica. No i teraz powstaje pytanie, jaką technologię trzeba będzie wybrać, żeby zrekonstruować ten element. Ze względu na dosyć duże naprężenia, być może drukarka trzy D nie będzie tutaj najrozsądniejszą formą rekonstrukcji. Jest jeszcze bardzo ciekawa faktura. No, będzie zagadka. Dalsza część zabawy z obiektem, który jest złamany w stacji dysków, to jest jedna z tych części. To jest oczywiście suwmiarka i około dwustu pomiarów. Niestety ten obiekt wbrew pozorom nie jest taki prosty. Tu jest przeprojektowany od zera. Ja nie używam skanowania do odzyskiwania obiektów, bo uważam je za zbyt nieprecyzyjne. Wolę ten obiekt zbudować od zera. To prawda, robi się to około dwóch godzin, może czasami szybciej. No ale powstaje takie coś. No i teraz powstaje pytanie, czy będziemy to robić na drukarce trzy D, czy też będziemy po prostu robić to z metalu. Zobaczmy, no, stacja dysków Commodore czeka i śmieje się z daleka. Pierwszy obiekt. Tu jest jeszcze taki problem, że w tym miejscu były wklejki nakrętek specjalnych takich we formie wtryskowej, no ale dla tysiąca obiektów formę wtryskową można zrobić, ale nie dla dwóch albo dla jednego. Teraz pora na górną część przycisku, która jest znacznie bardziej skomplikowana wbrew pozorom. No to zobaczmy, jak to wyszło w trzy D. No, przyznam szczerze, uprościłem, jakoś nie mam dzisiaj weny do tego, żeby robić wszystko jeden do jeden. No, zobaczymy. I taka ciekawostka po wydruku. To jest oryginał, to jest klon. To jest jeszcze nieobrany do końca. <clears throat> Celowo jest bardzo, bardzo mocno zrobiony tutaj. Nie jest jeszcze gotowy. Ja wiem, że są mistrzowie, którzy robią takie przyciski w jednym strzale z drukarki trzy D. Być może nie mam takiej dobrej drukarki, a może po prostu nie umiem. Natomiast mi zależało, żeby on był bardzo, bardzo lity. No i sprawdzimy jego wytrzymałość. A to oczywiście nie koniec procesu, bo zanim on będzie wyglądał podobnie, hmm, wiadomo, czy tak samo, to jeszcze trochę czasu upłynie. Teraz jest znacznie lepiej. Niestety straciłem jeden zawias.
Mm. Całkiem fajnie. Bardzo fajnie. No ta wersja znacznie lepsza. Tu jest oryginał. Proszę bardzo. No i teraz odpowiedź dla ciekawskich, dlaczego drukowałem gorszą stroną właśnie z frontu. No bo teraz, żeby uzyskać fakturę, będę, będę realizował emulator formy wtryskowej, a ten emulator macie, właściwie emulator faktury formy wtryskowej, a ten emulator macie w łazience. Ach, będzie piękna stacja i jeszcze będzie działać. I jeszcze przycisk pokryty szpachlówką, ale zaraz będzie już zmieniał wygląd. Po przeszlifowaniu praca zakończona, może inaczej. Więcej światła to mogę pokazać, jaka wyszła powierzchnia. Prawie idealna. Zawsze wychodzi prawie idealna. No i pudełko ze świętymi dyskietkami. Proszę bardzo. Cudo. Nic, tylko korzystać.
Four, three, two, one.